Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. Od pewnego czasu nie poruszałem tematu wydarzeń na Ukrainie. Trochę brakowało czasu, a trochę chciałem odpocząć od tematyki współczesnej, od której zawsze wolałem tematy związane z historią lotnictwa. Tak czy inaczej, w mediach zachodnich od dłuższego czasu pojawiały się materiały i informacje dotyczące ewentualnej i daleko posuniętej współpracy pomiędzy przedstawicielami Federacji Rosyjskiej a Koreą Północną. Podczas niedawnej wizyty przewodniczącego Kim Dżong Una w Federacji Rosyjskiej, która miała miejsce jesienią zeszłego roku, północno-koreański przywódca został zapoznany chociażby z samolotami wielozadaniowymi Su-35 wykorzystywanymi przez Rosjan. W niektórych zachodnich mediach pojawiły się w tym czasie sugestie, zgodnie z którymi miało wówczas dojść nawet do zawarcia jakichś porozumień dotyczących dostawy samolotów wielozadaniowych Su-35 i Su-30, które miałyby trafić w ręce Korei Północnej. Ewentualna realizacja tych działań byłaby poważnym naruszeniem umów międzynarodowych dotyczących m.in. zakazu dostaw uzbrojenia do Korei Północnej. W przypadku gdyby Rosjanie zdecydowali się na zrealizowanie podobnego kroku, byłoby to podstawą do poważnych działań przeciwko nim na arenie międzynarodowej, głównie zaś na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rosjanie jednak nie zdecydowali się jak do tej pory na dostarczenie żadnych samolotów bojowych dla Korei Północnej, natomiast w ostatnim czasie władze Korei Północnej podjęły decyzję o wysłaniu na front ukraińsko-rosyjski własnych oddziałów wojskowych. Aktualnie w polskich, ale także w mediach zachodnich mówi się o około 10 tysiącach północno-koreańskich żołnierzy. Oczywiście takie wysłanie kontyngentu liczącego około 10 tysięcy żołnierzy nie wpłynie znacząco na przebieg działań zbrojnych na Ukrainie, a sami północno-koreańscy żołnierze będą raczej zbierali tam doświadczenia, które później będą wcielali w życie podczas służby w armii w swoim kraju, który będzie zapewne przygotowywać się do podejmowania jakichś bardziej agresywnych kroków wobec swoich braci z południa. Tak czy inaczej, wśród doniesień na temat jednostek północno-koreańskich docierających do Rosji pojawiły się także nowe, wydawać by się mogło, że dość niepokojące informacje. Tutaj jednak musimy cofnąć się trochę w czasie. Otóż amerykańskie media branżowe, m.in. zajmujące się do niedawna tematyką wojskową, a od pewnego czasu głównie tym, jak załatwić sobie różne benefity podczas służby w amerykańskiej armii Sandbox Blog, już w początkach 2023 roku opisywał, jak to Rosjanom brakuje pilotów wojskowych. Obecnie, po skierowaniu jednostek koreańskich na front, pojawiły się ze strony różnych zachodnich mediów bardzo liczne sugestie, zgodnie z którymi nad frontem mieliby zacząć pojawiać się także lotnicy koreańscy. Byłoby to jednak dość zaskakujące. Dlaczego, o tym za chwilę, ale zanim na ten temat, jeszcze kilka słów o źródłach, z których pochodzą te wieści.
Otóż pochodzą one m.in. z portalu militarnyj.ua, publikującego ukraińską wizję wydarzeń wojskowych. Bardzo często te rzeczy publikowane przez portal Militarnyj odbiegają od rzeczywistości. Swego czasu była nawet jego polska wersja językowa, ale później nie cieszyła się zbyt dużą popularnością i została tylko wersja angielska i ukraińska. Obie wersje językowe czasami bardzo mocno różnią się od siebie. Tak czy inaczej, zdaniem Ukraińców pierwsza grupa północno-koreańskich pilotów miała zostać wysłana do Władywostoku na szkolenie już we wrześniu tego roku, o czym miał informować Newsweek. Nie traktowałbym jednak tych doniesień poważnie z kilku względów. Po pierwsze, od samego początku wojny słyszymy bardzo dużo na temat tego, co za chwilę albo co już skończyło się Putinowi. Była już amunicja, potem były rakiety, jeszcze później byli piloci, a teraz temat pilotów znowu powrócił. Gdyby Władimir Putin wiedział, co mu się tak szybko kończy, to na pewno by się tym bardzo zmartwił, ale zapewne o tym nie wie. Warto też wspomnieć o tym, że nawet jeśli koreańscy piloci zostaliby wcieleni do jednostek rosyjskich, to byłby z nich stosunkowo niewielki pożytek. Nie licząc samolotów MiG-29 oraz Su-25, trzon koreańskiej, a w zasadzie północno-koreańskiej floty powietrznej stanowią nieliczne MiGi-23, liczne MiGi-21, ich chińskie klony, a także kompletnie przestarzałe samoloty MiG-15, m.in. MiG-15 UTI, które nadal są wykorzystywane przez Koreańczyków z północy, m.in. w procesie szkolenia personelu latającego. Najnowocześniejszym samolotem bojowym we flocie Korei Północnej pozostaje MiG-29. Licencja na produkcję samolotów tego typu została zakupiona przez Phenian już na początku lat 90., jednakże na skutek poważnych problemów gospodarczych nie udało się wówczas owej licencji zrealizować w pełni. Koreańczycy od lat nie mają więc możliwości przeprowadzenia jakiejkolwiek seryjnej produkcji samolotów MiG-29. Jakkolwiek by na to nie patrzeć, flota samolotów wielozadaniowych wykorzystywanych przez Koreańczyków z północy jest przestarzała. Natomiast nie możemy zapominać o jednej kwestii, a mianowicie o tym, że na terenie Korei Północnej były podejmowane liczne próby przeprowadzenia modernizacji posiadanych samolotów Su-25 i MiG-29. Zdaniem niektórych zachodnich dziennikarzy po skierowaniu jednostek koreańskich na front możliwe będzie wykorzystanie pilotów koreańskich w działaniach bojowych nad frontem. No i tutaj na pierwsze miejsce mieliby wysunąć się Koreańczycy z elitarnych jednostek, które latają na samolotach MiG-29, MiG-23 i maszynach szturmowych Su-25. No, te ostatnie są nadal na niewielką skalę wykorzystywane przez Rosjan na froncie. Natomiast po tym, jak zwłaszcza w pierwszych tygodniach wojny samoloty Su-25 poniosły odczuwalne straty w walkach bojowych, zaczęto stopniowo ograniczać ich wykorzystanie. Czy zatem północni Koreańczycy odegraliby rolę mięsa armatniego latającego na Su-25? Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne. Natomiast niektórzy zachodni dziennikarze sugerują nawet, że piloci z państwa Kimów mieliby wykonywać loty także na nowocześniejszych rosyjskich samolotach. Z tymi deklaracjami trzeba być jednak bardzo, ale to bardzo ostrożnymi, ponieważ wydaje się mało realne, by piloci, którzy wykonywali loty na samolocie Su-25 czy MiG-29, nie wspomnę już o MiGach 23, mogli w stosunkowo krótkim czasie rozpocząć loty na nowoczesnych rosyjskich maszynach bojowych, takich jak Su-30, Su-34 czy Su-35. Zdaniem niektórych zachodnich ekspertów mogą te samoloty być w niedalekiej przyszłości dostarczone do Korei Północnej, ale tutaj wracamy znowu do początku naszego dzisiejszego spotkania. Nie byłoby to działanie legalne i to nawet z punktu widzenia władz rosyjskich, które chcą utrzymać swoje miejsce w Radzie Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych. A właśnie ta organizacja nałożyła embargo na dostawy uzbrojenia do Korei Północnej. Podobnych kroków nie zamierzają i nie podejmowały także Chiny, które przecież mają znacznie większe możliwości dostaw uzbrojenia do Korei Północnej. Natomiast jeden z amerykańskich ekspertów, A.B. Abrams, autor co najmniej kilku prac z zakresu geopolityki i czasami określany mianem człowieka dosyć kontrowersyjnego, regularnie sugeruje, że Rosjanie mogą sprzedać Korei nowe samoloty MiG-29, czyli wersję MiG-35, i potem opowiadać każdemu, kto będzie chciał o to zapytać, że to wcale nie są nowe samoloty, ale maszyny dostarczone przed nałożeniem embarga. Jest to jednak dość naciągana teoria, przynajmniej z mojego punktu widzenia, a jest ona równie naciągana jak sugestie, zgodnie z którymi ewentualne dostawy samolotów Su-35 i Su-57 dla Koreańczyków z północy, bo również o takich samolotach mówi A.B. Abrams, miałyby zostać zrealizowane i przejęte przez Koreańczyków z północy na drodze stworzenia wspólnych koreańsko-rosyjskich baz na terenie Korei Północnej, gdzie byłyby składowane samoloty, z których później Rosjanie zostaliby pod jakimś pretekstem usunięci i które to samoloty zostałyby przejęte przez Koreańczyków, co oczywiście byłoby niezgodne z prawem, ale Rosjanie byliby postawieni przed faktem dokonanym i tak dalej, i tak dalej.
Ten sam analityk stawia także bardzo karkołomną tezę, zgodnie z którą wspólne rosyjsko-koreańskie bazy mogłyby zostać zorganizowane także na terenie Rosji, co jest również bardzo mało prawdopodobnym rozwiązaniem. Zdaniem A.B. Abramsa podstawą do stworzenia takich baz mogłaby być zwiększona aktywność amerykańskich samolotów bombowych zdolnych do przenoszenia bomb atomowych takich jak B-52, B-2 Spirit itd., które od pewnego czasu coraz częściej pojawiają się w rejonie Półwyspu Koreańskiego w ramach operacji Bomber Task Force realizowanych nad Azją, ale także nad obszarem Europy. Zdaniem A.B. Abramsa samoloty rosyjskie z koreańskimi pilotami mogłyby zostać wykorzystane przez Rosjan chociażby do prowadzenia operacji patrolowych w rosyjskiej przestrzeni powietrznej, a także do osłony rosyjskich wybrzeży Oceanu Spokojnego. Problem polega na tym, że podobne zadania od pewnego czasu są realizowane przez Rosjan wspólnie z Chińczykami, którzy są znacznie lepszym partnerem, bo silniejszym dla Rosji. No i łatwiej się dogadywać z kimś, kto jest silny i może zaoferować więcej. Natomiast taki silny partner zawsze będzie żądał znacznie więcej. Jednocześnie warto podkreślić, że w dłuższej perspektywie znacznie lepszym rozwiązaniem dla Koreańczyków z północy byłoby zacieśnienie więzów współpracy nie tyle z Rosją, ile z Chińczykami, którzy produkują samoloty znacznie lepiej odpowiadające potrzebom komunistycznej Korei. Czy Koreańczycy z północy zasiądą za sterami samolotów bojowych produkcji rosyjskiej i wezmą udział w działaniach bojowych przeciwko Ukraińcom? Moim zdaniem jest to bardzo wątpliwe, ale warto obserwować to, jak rozwija się sytuacja w Rosji. Tymczasem nie jest to koniec wątku samolotów Su-30 oraz Su-35, które są wykorzystywane na dużą skalę przez lotnictwo rosyjskie podczas trwającej obecnie wojny na Ukrainie. Otóż zdaniem ukraińskich i części polskich mediów już niebawem ma dojść do zablokowania dostaw części zamiennych dla rosyjskich samolotów wielozadaniowych Su-30, które zostały określone przez niektóre polskie media mianem najnowocześniejszych rosyjskich samolotów bojowych. Zacznijmy od tego, że najnowocześniejszym rosyjskim samolotem bojowym czwartej generacji pozostaje Su-35, natomiast najnowocześniejszym rosyjskim samolotem bojowym, który jest wykorzystywany w trakcie działań wojennych na terytorium Ukrainy, pozostaje samolot Su-57, który albo jest wprowadzany stopniowo do jednostek bojowych, albo dopiero wchodzi do pierwszego pułku prowadzącego operacje bojowe nad Ukrainą i ten pułk według niektórych zachodnich ekspertów prowadzi już operacje bojowe. Ja nie jestem do tego do końca przekonany. Tak czy inaczej media ukraińskie, powołując się na media chociażby Hinduskie twierdzą, że Francja zwróciła się do rządu w Delhi z prośbą o podjęcie zdecydowanych działań w kwestii Kazachstanu. Muszę przyznać, że gdy pierwszy raz o tym wszystkim przeczytałem, to przypomniał mi się sketch bodajże kabaretu Dudek? Nie, to był sketch z Janem Kobuszewskim, jeśli nie przekręciłem nazwiska, gdzie tytuł tego sketchu brzmiał Mistyka finansów, ale o tym jakże zabawnym sketchu może kiedy indziej. Jeśli ktoś z Państwa go nie zna, zapraszam do zapoznania się. Wprawdzie nie każdy taki humor lubi, ale mi on bardzo odpowiada. Zacznijmy jednak od tego, że w oparciu o defense.in do Indii docierają różne elementy wyposażenia, różne elementy awioniki, które następnie są sprzedawane do Kazachstanu, gdzie firma Krzak, wiecie, tutaj chodzi o to, że krzak się wyrwie i po firmie, sprzedaje te elementy dalej, a dokładniej do Rosji, gdzie następnie owe podzespoły są wykorzystywane w produkcji i prowadzeniu bieżących remontów samolotów wielozadaniowych Su-30. Zdaniem Ukraińców Rosjanie prowadzą remonty swoich samolotów Su-30 chociażby na terenie Kazachstanu, gdzie także znajdują się pewne moce przerobowe potrzebne do tego, żeby remontować samoloty Su-30, które są wykorzystywane przez lotnictwo Kazachstanu. Natomiast nie bardzo rozumiem, dlaczego Rosjanie, którzy mają bardzo wiele zakładów remontowych na swoim terytorium, mieliby remontować samoloty Su-30 wykorzystywane przez ich siły powietrzne na terytorium obcego państwa, czyli w Kazachstanie. Tak czy inaczej, kwestia dotyczy eksportu podzespołów elektronicznych produkowanych przez dwie francuskie firmy, Thales i Safran. Elementy te docierają najpierw do Indii. Dlaczego do Indii? Ano dlatego, że Indie są jednym z tych państw, które wykorzystują samoloty Su-30 na bardzo dużą skalę i generalnie są dość zadowolone z tych maszyn. Warto także wspomnieć o tym, że te materiały, które są sprowadzane do Indii, a następnie wykorzystywane przez hinduski przemysł lotniczy, który prowadzi remonty samolotów Su-30 MKI, a także prowadzi ich produkcję, są, jeśli nie zostaną wykorzystane przez Hindusów, odsprzedawane dalej do Kazachstanu ze sporym zyskiem dla hinduskiego pośrednika. Następnie są sprzedawane jeszcze dalej przez kazachskiego odbiorcę, który występuje w roli kazachskiego pośrednika dla rosyjskiego odbiorcy końcowego. Informacje na temat całej tej sytuacji pochodzą z śledztwa dziennikarskiego przeprowadzonego przez, jest to określane mianem projektu, nie sprawdzałem, na czym polega działalność tej strony czy tej grupy, nazywanej jako Inform Napalm, której przedstawiciele czy członkowie ustalili, że chodzi o wielofunkcyjne wyświetlacze SMD-55S i SMD-66S, system radionawigacyjny TLS 2020, system radionawigacyjny TACAN NC12, wyświetlacze przezierne HAT 3022 oraz system nawigacyjny Sigma 95NAA. Problem polega również na tym, że tak na dobrą sprawę Kazachstanowi nie można zabronić sprowadzania francuskiego wyposażenia awionicznego, gdyż Kazachstan również wykorzystuje flotę samolotów wielozadaniowych Su-30SM, w których wykorzystywane są także, a może przede wszystkim, francuskie podzespoły. Natomiast francuskie firmy Thales i Safran publicznie wyparły się jakiejkolwiek sprzedaży jakichkolwiek podzespołów, systemów czy nawet śrubek do Kazachstanu. Natomiast oświadczenie Thalesa jest znacznie bardziej radykalne. Natomiast firma Safran podeszła do sprawy w taki bardziej zawoalowany sposób i nie mówi pewnych rzeczy w swoim oświadczeniu wprost. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.